Chcielibyśmy, żeby głos mieszkańców Gniezna, żeby głos Gnieźna został usłyszany w Warszawie. Jesteśmy za elektrownią atomową w Wielkopolsce, czy jesteśmy przeciw? Dzisiaj każdy z Państwa może wygłosić swoją opinię i swoje stanowisko na ten temat, a my będziemy tutaj informować za pomocą ulotek. Mamy specjalną tablicę, każdy może się podpisać na tej tablicy, czy jesteśmy za, czy przeciw. Drodzy Państwo, na razie mamy raz, dwa, budowie elektrowni atomowej w Wielkopolsce od Gniezna, a my przypominamy, że chmura radioaktywna, jeśli chodzą z rodzicami, zapraszamy do malowania na wszystkich, którzy tutaj dzisiaj są, czy jesteśmy za, czy jesteśmy przeciw. Jeszcze który jest potrzebny do tego, żeby te ceny uranu także ulegają strasznym wahaniom. Oczywiście ludzi jest przeciwko i 50% ludzi jest za.
Bo tak właśnie wygląda świat, jeśli wykorzystuje energię odnawialną.
Ale jeszcze kilka.
Przypomnę, energia odnawialna to ta energia ze źródeł wiatrowych, wodnych i słonecznych między innymi.
Zaczyna się powoli nasza inscenizacja. My chcemy poznać Państwa opinię na temat tego, czy jesteśmy za elektrownią jądrową w Polsce, czy jesteśmy przeciw. Tutaj jest specjalna tablica. Można